Moi drodzy, po co kłótnia?
Moi drodzy.
Uczennice.
I uczniowie.
Jeżeli lubicie obcować ze sztuką.
Jeżeli pasjonuje Was teatr i wszystko, co jest z nim związane.
Jeżeli chcielibyście spróbować swoich sił występując przed publicznością.
A to wszystko w ramach szkolnych zajęć.
To czwarte liceum ogólnokształcące imieniem Stanisława Staszica w Sosnowcu jest idealnym miejscem. Właśnie dla Was.
Ja nazywam się Krzysztof Korzeniowski i na co dzień występuję na deskach teatralnych Teatru Zagłębia w Sosnowcu. Ale oprócz tego mam przyjemność w ramach nowatorskiego programu klas partnerskich prowadzić fakultatywne zajęcia z edukacji teatralnej w pierwszych klasach Staszica.
Poznajemy, czym jest teatr w teorii i praktyce.
Uczymy się sztuki występów scenicznych.
W tym roku, dzięki współpracy z Teatrem Zagłębia, wszyscy chętni uczniowie mogli odwiedzić Sosnowiecki Teatr.
Odbyć pozakulisową wędrówkę po jego kuluarach.
A potem w prawdziwych teatralnych kostiumach nagrać krótkie filmiki z tekstami Tuwima, Brzechwy i Fredry.
Oto one.
Cukier. Mmm, ciasto.
Czekolada? Mama bajkę opowiada.
Jak wędrować białą dróżką?
Jak wysypać śnieg z poduszki?
Jak wygląda cień na ścianie?
Jak smakuje śledź w śmietanie?
Jaka jest bez nutki rada?
I co robić, gdy deszcz pada?
Proszę pana.
Grunt to dobre wychowanie. Dlaczego?
I a.
Widział kto takiego osła?
To pies!
Ten ktoś to był mężczyzna.
Paweł spokojny, nie wadził nikomu.
A to krowa.
To zając.
A to świnia.
Prosto z błota.
Paweł i Gaweł.
A ona panienka.
Bredzą, że deszcz.
Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie.
Co? Kapusta? Głowa pusta.
Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju.
A to feler wesno seler.
I wszystko widmo.
Krawacik musną, klapy obciągną i godnym krokiem zmieszkaj na ziemię.
Co wać pan robisz?
Ryby sobie łowię.
Ależ mos panie, mnie kapie po głowie.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komuś, tak on tobie.
Próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa.
Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze etiudy.
Staszic to szkoła z ponad studwudziestoletnią tradycją, w której nauka może nie należy do najłatwiejszych.
Ale na pewno da Wam wiele radości i satysfakcji.
Koniecznie zajrzyjcie na naszą stronę internetową w w w kropka staszic kropka edu kropka p l
I na nasz profil na Facebooku.
A potem
Startujcie do Staszica w Sosnowcu.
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 Startujcie do Staszica w Sosnowcu.